Jesteśmy właśnie wśród najnowszej kolekcji naszych drzew w pojemnikach, które wprowadzamy lada dzień do sprzedaży. I przy tej okazji warto powiedzieć, jakie to są drzewa, jakie dobieramy. Otóż zmieniający się klimat to nie tylko cieplejsze zimy, więcej upałów i więcej powodzi, ale to też coraz więcej problemów z plagami, czyli z patogenami, z chorobami i szkodnikami, które się przeprowadzają coraz dalej na północ. I jak sobie z tym radzimy? Otóż zmieniamy też ten asortyment drzew, które są warte polecenia. Tutaj mamy dwa warianty platana, czyli zwykły, stary, dobry platan, który rośnie we wszystkich krajach i miastach dużych, stolicach europejskich na południu i w krajach śródziemnomorskich. No i platan kulisty odmiany Alfens Globe, który świetnie się nadaje również do ogrodów i do małych, wąskich ulic, a nawet do donic, do nasadzeń w donicach. To są po prostu drzewa, które nie tylko nie wymagają skomplikowanej pielęgnacji, ale też nie chorują i nie są atakowane przez szkodniki. Tutaj mamy kolejne drzewo warte polecenia w nowym klimacie, mianowicie ambrowiec, czyli Liquidambar styraciflua, kompletnie mrozoodporne i bardzo, bardzo wartościowe drzewo do sadzenia nie tylko w miastach, ale przede wszystkim w ogrodach, blisko domu. To jest drzewo, które przebarwia się obłędnie przez całą jesień, od września począwszy aż do grudnia. Nazywa się również drzewem bursztynowym w wielu językach, bo rzeczywiście przebarwia się na wszystkie kolory bursztynów, od żółtego do bordowego. Jednocześnie na drzewie wiszą te rozmaite liście we wszystkich tych kolorach. Dodatkowo liście jeszcze pachną taką gumą arabską. Przeciekawe drzewo, które nie choruje i jest kompletnie mrozoodporne i żadne szkodniki go nie atakują w Polsce. Tutaj mamy kilka odmian klonów czerwonych, czyli October Glory i Red Sunset. Produkujemy kilka odmian sprawdzonych, dobrych, mrozoodpornych, pochodzących ze Stanów Zjednoczonych i z Kanady.
Dlaczego? Bo to są drzewa super odporne na suszę, odporne na szkodniki, na choroby, czyli nie wymagające pielęgnacji ani żadnych właściwie oprysków. Świetnie sobie radzą w miastach, ale również w ogrodach. No a ich nazwa dotyczy kolorów jesienią, czyli od pierwszych przymrozków, od połowy września. Przebarwiają się różne odmiany w różnym czasie na pomarańczowe, czerwone, ogniste kolory, aż do późnego października. Więc te odmiany wszystkie są potrzebne, są uzasadnione, a są równie odporne i interesujące, warte polecenia.